Maciek, z pewnością analizowaliście spotkanie z Orlenem Wisłą Płock, spotkanie, które sprawiło miłą niespodziankę, bo postawić się wicemistrzowi kraju to chyba jednak trzeba uznać za sukces.
Tak, na pewno chcieliśmy pokazać się z jak najlepszej strony, pokazać publiczności, że możemy walczyć z każdym. Przez większość meczu nam się to udawało. Szkoda na pewno kilku sytuacji, gdzie ten mecz może byśmy mogli sprawić niespodziankę. Na pewno w przewadze tam nie za dobrze funkcjonowaliśmy, nie zdobywaliśmy bramek, no po prostu nie tworzyliśmy dobrych sytuacji, gdy byliśmy w przewadze i to spowodowało, że Orlen w końcu odjechał nam i ciężko po prostu wygrać mecz, jeśli ten element nie funkcjonuje.
Powiedz, jak ty czujesz się w Puławach? Na razie jedna bramka zdobyta w barwach Azotów w sezonie ligowym. Powiedz, jak ty odnajdujesz się tutaj w zespole?
Czuję się coraz pewniej, coraz lepiej. Naprawdę dobrze chłopaki mnie przyjęli do zespołu. Jest fajna atmosfera w szatni i na boisku, więc każdego dnia jest coraz lepiej, tak mogę powiedzieć.
Przed wami teraz spotkanie z Ostrowem. Jak przygotowujecie się do tego spotkania? Co możesz ty nam powiedzieć o waszym najbliższym przeciwniku?
Już przygotowujemy się od piątku, co dzień trenujemy na Ostrów, oglądamy ich zagrywki, oglądamy, jak grają w obronie, przygotowujemy też pewne aspekty gry w naszym ataku stricte pod ich obronę, tak żeby nam było łatwiej po prostu szukać dogodnych pozycji do zdobywania bramek.
O słabe strony nie będę pytał, ale jakie są mocne strony najbliższego przeciwnika?
No na pewno mocną stroną są to, że mają doświadczonych zawodników, każdy z nich na rozegraniu stanowi pewne zagrożenie, na które musimy uważać. Mają szybkie skrzydła, gdzie biegną do kontry, czy szybki środek, dlatego musimy szybko wracać do obrony, koncentrować się na tym, żeby po stracie piłki czy po zdobyciu bramki szybko ustawić linię obrony.
Już ponad miesiąc trenujecie z nowym szkoleniowcem, trenerem Siergiejem Bebeszko. Jaki jest trener i jak ty oceniasz tą współpracę z trenerem?
Jak na razie owocno, no, chyba wyniki też pokazują, że ta współpraca funkcjonuje, że i zawodnicy, i trenerzy dobrze jakby to wszystko współgra. Co mogę powiedzieć? No, oby to tak wyglądało dalej. Nie wiem, jestem zadowolony, myślę, że reszta chłopaków również.
No, chciałem zadać tutaj jeszcze jedno pytanie, bo trener, gdy bierze czas na przykład, bo przegrywaliście chociażby z Piotrkowem czy z Tarnowem u siebie, jego uwagi bardzo szybko trafiają do was. One są jakieś bardzo czytelne?
Tak, na pewno są to konkretne uwagi. Zawsze stara się zachować spokój, tak żebyśmy my też zachowali spokój. Uspokaja nas, jeśli tam coś nam nie wychodzi w grze i konkretnie mówi, co mamy zagrać, nie wiem, na jedną, dwie akcje do przodu. Mówi, gdzie nie wychodzi ta gra, więc jakoś wychodzimy po tej przerwie minutowej i tam dokładnie wiemy, co mamy zagrać.
Dawid, już zdążyliście na dobre ochłonąć po tym spotkaniu z wicemistrzem kraju Orlenem Wisłą Płock. Jak jeszcze na chłodno oceniłbyś tamto spotkanie?
No myślę, że zabiły nas trochę błędy własne. Można było się pokusić o lepszy wynik, ale gdzieś tam przez to, że traciliśmy dużo piłek, Wisła uruchomiła swój kontraatak, który jest jej bardzo groźnym elementem. I bodajże w 35., 40. minucie właśnie odjechali nam na 3-4 bramki i już to ciągnęli to do końca spotkania i ciężko było wrócić.
Rozmawialiście na temat współpracy ze skrzydłami, bo tak patrzyliśmy na statystyki tego spotkania i wygląda na to, że skrzydła mało piłek otrzymywały, a patrząc chociażby na twoją statystykę, masz 3 na 3 w tym sezonie.
No, trener zwracał uwagę na to, żeby gdzieś tam atakować szerzej i żeby podawać do tych skrzydeł, bo Wisła będzie zacieśniać środek. No ale gdzieś tam wiadomo, no w meczu zawsze gdzieś tam podejmujesz decyzję względem sytuacji, no i gdzieś tam nie było też za dużo okazji do tych podań, chociaż i tak było więcej w porównaniu do poprzednich meczów.
No właśnie tak patrzyłem na wasze wyniki też meczów kontrolnych. W nich wyglądało na to, że szerzej graliście ze skrzydłami.
Tak, no gdzieś tam była nadzieja, <laughs> że gdzieś tam w tym sezonie będzie więcej tych piłek do skrzydeł, ale na razie gdzieś tam początek zaczęliśmy na spokojnie, można powiedzieć. Może gdzieś tam im dalej w sezon, tym będzie więcej tych podań do skrzydła.
I teraz przed wami już kolejne spotkanie ligowe u siebie. Przyjeżdża do was drużyna Ostrowa. Co już wiecie o tym rywalu? Co możesz nam powiedzieć o najbliższym przeciwniku?
No, analizowaliśmy teraz przez 3 ostatnie dni grę zespołu z Ostrowa. Tam za dużo zmian nie było. Doszedł Krzysztof Łyżwa, doszedł obrotowy i jeszcze młody chłopak z SMS-u na prawe skrzydło. Więc gdzieś tam ten trzon zespołu został z poprzedniego sezonu, ale na pewno jest to groźna drużyna, tak jak to było w poprzednim sezonie, ale będziemy chcieli się zrewanżować za tą porażkę z minionego sezonu.
Okej. Czy mogę cię poprosić o zaproszenie kibiców na to wtorkowe spotkanie?
Zapraszam wszystkich kibiców zespołu Azoty Puławy na spotkanie z Arged Ostrovią o godzinie 18.